Witam Was serdecznie, moje kochane dzieci, w krainie bajek dziadzia Bogusia Görlitz. Dzisiaj opowiem Wam bajkę o złości, którą dla Was napisała Agnieszka Kantorowska. Czasami wszyscy się złościmy. Najważniejsze jednak jest to, co z tą złością robimy i na co jej pozwolimy. Opowiem Ci dziś o złości, która mieszkała w Zosi. Złość chciała, żeby ją w końcu ktoś zauważył. Ciągle słyszała, jak wszyscy mówili do Zosi: uśmiechnij się, nie złość się, to nie powód do złości. Złość czuła się ciągle ignorowana. Znajdę sposób, żeby mnie wszyscy zauważyli i więcej już nie lekceważyli. Jak powiedziała, tak też zrobiła. Gdy tylko złość się pojawiała, to Zosia nóżką tupała, krzyczała, a wszyscy się od niej odsuwali, jakby się jej bali, albo swoje mądre, dorosłe rady dawali. To nie wypada. Taka duża dziewczynka, a tak się złości. Przestań! Wszyscy na ciebie patrzą. Dość, bo nie dostaniesz cukierka. Zamiast dać złości bezpieczne ujście. Złość czuła się tak, jakby wszystkie drzwi jej przed nosem pozamykali i nigdy więcej jej widzieć nie chcieli. Zosia też czuła się mocno zakłopotana. Szybsze bicie serca się pojawiło, krzyczała, nóżką tupała i wszystko dookoła siebie rozrzucała. Czasem nawet kogoś uszczypała. Gdy tylko czymś się denerwowała, to dziwny ścisk w brzuszku odczuwała. Nikt nie dawał jej rozwiązania ani dobrego przykładu. Kiedy między dorosłymi pojawiała się złość, to krzyczeli na siebie tak, że Zosia miała tego dość. Bała się swojej złości, ale i dorosłych, którzy się denerwowali, kiedy ją ciągle uspokajali. Mama Zosi bardzo chciała pomóc córeczce i całej rodzinie. Nie miała jednak pomysłu, jak to zrobić. Ani rozmowa, ani tłumaczenie nic nie pomagało. Złość przychodziła, kiedy chciała i Zosię w małą złośnicę zmieniała.
Pewnego dnia mama usłyszała o magicznym urządzeniu, które pomagało zapanować nad złością. Nie wiedziała, co to jest, ale określane było jako świetne rozwiązanie na złości okiełznanie. Pojawiła się nadzieja. Kiedy przyszła paczka, mama bardzo się zdziwiła, bo w pudełku był tylko termometr. Termometr! Krzyknęła zdenerwowana mama. Przecież nikt z nas nie jest chory i mamy już jeden w domu. W środku była karteczka. Noś przy mnie sobie, a ja ci pomogę. Kiedy zacznę wydawać dźwięki, zacznij spokojnie oddychaj, oddychać. Nabieraj powietrze przez nos i powoli wypuszczaj przez nos. Mama spodziewała się czegoś lepszego, ale wspólnie uznali, że podejmą się tej próby. I tak każdego dnia Zosia miała przy sobie magiczny termometr. Kiedy ten wyczuwał, że Zosia zaczyna się denerwować, zaczynał robić pip, pip. I zgodnie z instrukcją Zosia wtedy spokojnie i głęboko oddychała, aż jej brzuszek się podnosił. Wdech i wydech. Liczyła do czterech. Powtarzała cztery razy to ćwiczenie. Możesz razem z Zosią spróbować, czy twój brzuszek uniesie się do góry. Weź wdech nosem, wydech nosem i tak powtarzaj przez chwilę. Zosia zaraz poczuła przyjemne rozluźnienie w ciele, a i złość odczuwała to oddychanie jak przyjemne masowanie. Bo kiedy złość się pojawiała, to w czarną kulkę się zwijała, tak spięta i mocno zwinięta, że nie wiadomo było, gdzie jest początek, a gdzie koniec. To spokojne oddychanie to było idealne rozwiązanie na jej rozplątanie. Złość, poza tym, że jest tak mocno zwinięta, to jej energia i moc jest wielka. Teraz, kiedy czujesz złość, rozładuj ją, spokojnie oddychając albo koziołki fikając. Zauważ swoją złość i w bezpieczny sposób zrób z nią coś.
A teraz, kochane dzieci, idziemy do łóżeczka. Życzę wam spokojnych snów. Dobranoc. Dobranoc, moje kochane dzieci.